Zgadnij, co się stało, gdy przestałem się wszystkim przypodobywać. Zacząłem oddychać, tak naprawdę, jakby ktoś ściągnął ze mnie kilkanaście lat napięcia. Bo wcześniej każda decyzja, każde słowo, każdy mój ruch był filtrowany przez pytanie, co oni o tym pomyślą. I dopóki grasz w tę grę, to zawsze przegrywasz, bo nie da się wygrać z cudzymi oczekiwaniami. Znasz to? Starasz się, żeby zawsze było miło, uprzejmie, odpowiednio, a i tak komuś nie spasujesz. Bo zawsze znajdzie się ktoś, komu nie spodoba się to, kim jesteś, nawet jeśli będziesz najbardziej poprawną wersją siebie. I wtedy właśnie dociera do ciebie prawda, że nie musisz być lubiany przez wszystkich, żeby być wolnym. Musisz być sobą, żeby mieć spokój. Im bardziej przejawiasz swoją autentyczność, tym bardziej przyciągasz właściwych sobie ludzi, a cała reszta przestaje mieć znaczenie. Obserwuj mój profil, jeśli chcesz wyrwać się z różnych schematów. I pamiętaj, nie jesteś tu po to, żeby się komukolwiek przypodobać. Jesteś tu po to, żeby odnaleźć swoją prawdę. A jeśli potrzebujesz inspiracji lub chcesz nauczyć się stawiać granice, to zobacz, co przestrzeń Compass K I może Ci zaoferować.